Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Bogusław Ziętek, szef Sierpnia osiemdziesiąt. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie przewodniczący, jakieś yy, klątwy rzucacie na ludzi, którzy podnoszą, polityków, którzy podnoszą rękę na górnictwo?
A nie, czemu, dlaczego?
Artur Soboń, wice, wiceminister, który ma górnictwo zamykać, przyłapany na meczu siatkówki, tłumaczy się, że myślał, że jest na tym meczu jako członek rządu, a nie jako kibic.
Nie zajmujemy się.
Wicepremier była już Jadwiga Emilewicz, która mówiła ostatnio koniec z węglem, tak podpowiada zdrowy rozsądek, kompromitacja, cyk, kompromitacja narciarska.
No, wie pan, no, bądźmy miłosierni. No, pan by nie chciał pojeździć na nartach w górach teraz, taka piękna zima. No,
No, mo- może bym chciał, ale co, co, co nam to tłumaczy?
no to, to trzeba się tylko do, do, do klasy uprzywilejowanej zapisać i jak w folwarku zwierzęcym są równi, wszyscy jesteśmy równi, ale niektórzy są równiejsi. No.
A co y, z umową, właściwie gdzie umowa społeczna, która miała regulować transformację górnictwa?
No tam, gdzie spodziewaliśmy się, że będzie, czyli, czyli nigdzie nie ma jej. Minister Soboń ma nadal doskonały humor. Ja w ogóle jestem zażenowany tym, jak to wygląda, dlatego że wie pan, najpierw podpisano z nami kwit, że do dwudziestego, do piętnastego grudnia będzie umowa społeczna, potem minister...
Wynegocjowana.
Tak, to jest porozumienie, to jest pierwsze zdanie porozumienie. Potem minister Soboń roześmiany tutaj przyjeżdża na Śląsk i mówi, no piętnastego to my może, może, może coś przedstawimy, ale to nie jest do końca pewna. Pewne. Potem mailem dostajemy żałosny dokument. Naprawdę, wie pan, wstydziłbym się z nim przyjechać na Śląsk. To, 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 to
To jest te pięć stron, z których pierwsza to byliś, byliście wymienieni y, jako uczestnicy negocjacji.
tak, tak. A, a piąta na podpisy, czyli, czyli treści tam było zaledwie niecałe trzy strony. No jeżeli od tego się jeszcze odejmie, odejmie tabelkę z, z wykazem kopalń do likwidacji, no to tak naprawdę to, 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 to jest tak żenujące, że po prostu nie ma o czym mówić. I w zasadzie nie ma żadnego halo, nikt się tym nie przejmuje, premier nie wyciąga z tego żadnych konsekwencji, partia rządząca nie, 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 nie robi porządku z, z, z takim ministrem. No gafa za gafą, ale to już nie o gafy chodzi, bo, bo to jakoś przeżyjemy. Zresztą opozycja tutaj nie jest, nie jest wcale lepsza. Powiedziałbym, że, że ścigają się panowie z rządu i z opozycji na, na kolejne pokazywanie, jak głęboko w nosie mają, mają to społeczeństwo.
No, bo dzisiaj opozycja mówi coś takiego, że zamiast konkretów rząd prowadzi jakieś szemrane interesy z wybranymi związkami. W sprawie górnictwa oczywiście.
E, b, b, powiem tak, no skoro tak mówią, to pewnie coś, coś na rzeczy jest. Na, e, tak do końca od rzeczy to oni, to oni historii nie, nie opowiadają, ale to nie mnie tutaj spowiadać z tego.
A te szemrane interesy to w takim razie z kim?
Wie pan, ja bym tego tak nie nazwał, ja, ja to nazywam troszkę inaczej, to znaczy, że niektóre związki zawodowe stały się mentalnym zakładnikiem tego, tego układu politycznego.
A pan, panie, panie przewodniczący znowu o Solidarności.
No, no, no ale wie pan, no jak się ma kolegów w rządzie, no to przykro ich, oprotestowywać, mówić o nich, że są, że są, że są żenujący, że są, że, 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 że łamią porozumienia i tak dalej. No jak się biegało z ulotkami dla tych ministrów, to teraz ma się taką trochę niewygodną sytuację, w której trzeba im powiedzieć, że panowie, wy jesteście gorsi niż poprzednia władza, tak?
Za moment o tym Bogusław Ziętek, szef Sierpnia osiemdziesiąt jest z nami, za sekundę dogrywka w sieci. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radio piekary kropka p l.
Coś gramy, czy...
Marcin Zasada, witam ponownie. Bogusław Ziętek, szef Sierpnia osiemdziesiąt jest naszym gościem po raz drugi. Witamy Państwa, witamy Pana.
Witam.
Panie Przewodniczący, może ja, rozmawialiśmy już o tym trochę, może ja naiwny jestem, ale tak nie wygląda negocjowanie wielkich strategii gospodarczo-społecznych, jak widzimy na przykładzie umowy społecznej regulującej transformację górnictwa.
Ale to wstyd, jeszcze raz to chcę podkreślić, jest po stronie rządu, dlatego że wie pan, poważny rząd, gdyby traktował poważnie ten region, a jest to jeden z najważniejszych regionów w kraju, gdyby traktował poważnie Ślązaków i górnictwo, to byłby tu premier, byłaby tu połowa rządu, rozmawialiśmy byśmy na temat inwestycji, na temat tego, co się będzie działo na Śląsku za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat. Tymczasem my otrzymujemy tutaj, przepraszam za sformułowanie, fircyka, który przyjeżdża z jakimiś kwitami, roześmiany, rozradowany, na negocjacje ze związkami zawodowymi poświęca pół godziny, ale ma czas na to, żeby, żeby być na meczu jako kibic. Udaje, że, że, że znalazł się tam nie wiadomo w jakiej roli, z jakiego powodu. No, to, to wszystko jest niepoważne, tylko że wina tutaj nie, nie leży po naszej stronie. Ja też chcę jak gdyby zwrócić się w tej sprawie do mieszkańców Śląska, że to nie chodzi tylko o górników, o górnictwo, tak? Dlatego, że górnicy nawet na tych trzech kartkach jakoś...
Ja myślałem, że chodzi głównie o związkowców.
Nie, to, to no tak, no jasne, no my, my sobie tam geszefty załatwiamy, my sobie tam załatwiamy. Być może niektórzy tak, ale, ale, ale nie...
To o co chodzi jeszcze w tej umowie społecznej, jak nie tylko o górnictwo?
O Śląsk, dlatego że, że chcę podkreślić, że, że w, w tej, nawet na tych trzech kartkach były zapisy dotyczące górników, że oni dopracują do emerytury, że oni dostaną jakieś uprawnienia socjalne, że odejdą na, na urlopy górnicze.
<laughs> To, to jakieś, to pan to dobrze nazwał jakieś, to, to...
No to, to tak, bo to nie jest do, dookreślone. Wie pan, no, no, sytuacja w której, paranoiczna, w której to związki zawodowe mają pisać umowę społeczną, to jest sytuacja po prostu...
Sami się na to zgodziliście we wrześniu.
Nie, myśmy się na to właśnie we wrześniu nie zgodzili. Myśmy się we wrześniu uzgodnili, że rząd przedstawi warunki tej umowy.
A tak, że przedstawi, no dobrze.
Tak, a, a teraz, ponieważ niektóre związki zawodowe uznały, że jest im bardzo nietwarzowo, że to wszystko się wali i pali, tak, a miało być zupełnie inaczej, no więc po, po raz kolejny usiłują podać rękę rządowi, tylko że problem polega na tym, że z faktu, że my, że my jesteśmy odpowiedzialni, nie wynika, że rząd też będzie odpowiedzialny.
Ale panie przewodniczący, Dominik Kolorz, szef Solidarności, Dominik Kolorz, szef Solidarności, no mówi, nazywa sprawy po imieniu. To jest to, co przedstawił rząd. To jest kpina ze Śląska, kpina z losu dziesiątek tysięcy ludzi. No, Mówicie jednym głosem właściwie w tej sprawie.
Tu, tu pełna zgoda, tylko że potem y, ten głos niestety się rozdziela. To znaczy ja nie byłem rzecznikiem tego, żeby po raz kolejny wyciągać rękę do, do tego rządu i, i, i dawać im gotowe rozwiązania, dlatego że oni i tak z tych rozwiązań nie skorzystają. Ten rząd bezczelnie kłamie. Wie pan, okłamano, okłamano, okłamano nas już tyle razy, że kolejny raz ten gest dobrej woli, w którym my dajemy rządowi rozwiązania, skończy się znowu katastrofą, niczym. Ten rząd...
Pan ma na myśli, pan ma na myśli wasz związkowy, związkowy projekt umowy społecznej, który ma, zdaje się być dziś zapre- zaprezentowany, tak?
Tak. Nie, trochę się opóźni ta sprawa, dlatego że my rzetelnie nad nim pracujemy. On jest naprawdę bardzo dobry i on przewiduje nie tylko kwestie rozwiązań dla, dla, dla samych górników, ale również dla, dla Śląska, dlatego że podstawowym pytaniem jest, co tu się stanie po tym, jak, jak zlikwidujemy kopalnię, co, tym, co, co, co po górnictwie, tak?
No wie pan, dwa, to jeszcze trzydzieści lat.
No ale na te trzydzieści lat trzeba mieć jakiś plan. Pan sobie wyobraża, że co? Że my zaczniemy likwidować kopalnie i ludzie y, y, będą stąd, stąd emigrować?
Znaczy ja mam nadzieję, że po, i pan mam nadzieję, również ma nadzieję, że to rząd ma plan na energetykę.
Nie, nie ma żadnego planu i przestańmy się łudzić, że ten rząd ma jakiś plan.
No.
Ci ministrowie po prostu nas bezczelnie okłamują. Wie pan, obiecano nam na przykład to, że, że energetyka zapłaci za zakontraktowany i nieodebrany węgiel. Obiecywał nam to minister Sasin, minister Soboń, obiecywali nam to wszyscy po kolei.
Jak obiec...
Okłamali nas.
Ale przecież to w tym roku już zapowiada.
Obiecano nam, że fabryka samochodów elektrycznych powstanie w Rudzie Śląskiej, bo to jest miasto, które jest najbardziej dotknięte tym procesem restrukturyzacji górnictwa. Okłamano nas. Obiecano nam, że zrobi się coś w kwestii nadmiernego importu węgla. Okłamano nas. Obiecano nam, że kwestia nadmiernej, nadmiernego importu energii zostanie uregulowana. Okłamano nas. Obiecano nam nowelizację ustawy o rynku energii, że ta nowelizacja będzie miała miejsce w połowie roku. Okłamano nas. No ja mogę przez pół godziny wymieniać rzeczy, w których nas okłamano.
Panie przewodniczący, to teraz proszę mi wytłumaczyć, bo miał, miał pan rację, przy, przy, yy, przyznajmy, przewodniczący Ziętek w grudniu mówił, że to gra na czas tak naprawdę, pic na wodę. Znaczy ja też mówiłem, no ale to, wie pan, to...
No wie, wie pan, no to czas najwyższy, żeby inni, że, żeby inni też, też to dostrzegli.
to ale po co, po co rząd gra na... Po co, po co rząd gra na czas?
Wie pan, ten, ten ostatni przykład jest tak, tak po prostu y, y, oczywisty, że minister Soboń przyjeżdża i mówi, dla was nie mam nic, ale spieszę się, bo jadę na mecz siatkówki. No, no moi drodzy, no w którym miejscu my jesteśmy?
A po co, po co rząd gra na czas w takim razie z, z górnictwem?
Bo nie ma żadnego planu. Bo to wszystko, bo to się wszystko wali i pali, bo nie ma żadnych uzgodnień z Unią Europejską, bo to jest wszystko ściema, bo tak czy tak skończy się to jedną wielką katastrofą, tylko potrzebny jest ktoś, na kogo, na kogo zrzuci się odpowiedzialność. Pan nie zauważył, że ten rząd nie tylko w kwestii górnictwa, nie tylko w kwestii górni- Śląska, ale także w różnych innych kwestiach ważnych dla, dla życia kraju postępuje dokładnie w ten sam sposób. To jest ucieczka do przodu. Jeszcze jeden dzień przeżyjmy, jeszcze jedną y, jakąś aferę wykryjmy, którą y, rzuci się ga, gawiedzi na pożarcie. No jak się nie, jak się nie, nie, nie umie ludziom zorganizować chleba, to trzeba im organizować igrzyska.
No dobrze, no ale z drugiej strony tak zwana strona społeczna cały czas udaje...
A co pan ma pretensje do, do strony społecznej?
Osz... Nie, nie.
A gdzie są posłowie PiSu? Gdzie, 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 gdzie są politycy PiSu, którzy mają reprezentować?
To zamo...
Yy, yy,
No dobrze, to, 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 to skoro o posłach, to, to ilu posłów w ogóle ze Śląska interesuje się tą sprawą?
No z tego, co ja wiem, to dwoje.
To jest Marek Wesoły na pewno, bo y, ostatnio był u mnie w studiu w tej sprawie, między innymi. Ktoś jeszcze?
Brawo, no świetnie pan strzelił oczywiście w, w dobry kierunek. I, i pani poseł z Rudy Śląskiej, pani poseł Tobiszowska. A pani senator, przepraszam, pani senator oczywiście.
Senator. Okej.
To są, to są dwie osoby, które ja dostrzegłem, że, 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 że wykazały jakieś zainteresowanie.
Znaczy, ja, ja...
A reszta? Dlaczego my ich nie rozliczamy? Przecież tam ich jest dziesiątki. To są ludzie, którzy coś nam naobiecywali, tak? Przyjeżdżali pod kopalnię, mówili, że będzie, będzie okej, że będzie dobrze. Obiecywali mieszkańcom tego regionu, jak to będzie świetnie. I teraz milczą, siedzą cicho jak mysz pod miotłą. Pretensje się ma do związkowców o to, że, że, że nie potrafią wyjść na ulicę. Po co? Żeby nas znowu opluto, że, że kamieniami rzucamy, tak?
Panie pośle, to może zapytajcie pana posła, który, który jeszcze pół roku temu rozdawał bułki chyba z prezydentem pod kopalnią.
A gdzie są ci, którzy mają... Gdzie... A gdzie jest pan premier, który jest posłem ze Śląska?
No gdzie jest pan premier, który jest posłem ze Śląska?
No właśnie, no obaj pytamy gdzie. Może by tak się... Nie, na nartach nie jeździ. Siatku, kibicem siatkówki chyba też nie jest, to, to pewnie nie przyjedzie.
Panie pośle, mnie, mnie, chodziło mi o to, zresztą pan o tym częściowo wspomniał, znaczy jak długo można jeszcze się oszukiwać i udawać, że panowie Soboń, nad nim Sasin, a nad nim jeszcze Morawiecki chcą z wami coś uzgodnić, ustalić.
Aż to gruchnie, aż to gruchnie. No, pan premier Sasin to już nawet nie udaje, bo nie widzieliśmy go już od, od prawie roku, tak? Na początku coś tam jeszcze próbował obiecywać, a potem się po prostu zasił, zaszył w swoim gabinecie i pewnie z niego w ogóle nie, nie chodzi. On Śląsk to już całkowicie wymazał z mapy, a o górnictwie to, to pewnie słyszeć nawet nie chce.
A to po co w takim razie związki chcą zaoferować, przynieść...
Natomiast pan minister Soboń jest ambitnym, młodym człowiekiem, który chce robić karierę, takim pistolero, który chce um, pokazać, jak to on to świetnie tutaj radzi. No tylko że to, to jest takie, wie pan, to jest takie kiwanie ludzi na zasadzie takiej, że a dzisiaj kiwnę tego, jutro kiwnę tamtego, a pojutrze to ja się zajmę czymś na wybrzeżu, bo tam będzie jakiś problem do rozwiązania.
No dobra, no to was kiwnięto dwa razy już w sprawie umowy społecznej.
No, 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 no dwa razy. To pan jest bardzo, <laughs> bardzo...
W sprawie umowy społecznej.
<laughs> Tych kiwnięć to ja panu wyliczyłem tutaj kilka...
Nie, przepraszam, trze- to jeszcze doliczając wrzesień, to będzie trzeci raz.
Ki... No ale dlaczego pan mówi, że nas kiwnął? No was też kiwnął, całe społeczeństwo kiwnął.
No może nas też, no może nas też, no.
No, przyjechał w październiku, łyknęliście jako dziennikarze, jak powiedział, że nic się nie stało, miała być do piętnastego, piętnastego grudnia.
Przepraszam, przepraszam, ja niczego nie łykałem.
Łykaliście jak pelikany, no.
A, a pan wybaczy, ja sobie wypraszam. E, To, to, to pana też pytałem o to.
To, no to dobrze, ale jesteście, jesteście czwartą władzą w tej, w tym, w, w, w tej rzeczywistości, tak? Macie większe możliwości niż zapyziałe związki zawodowe, które są schyłkowe, które już nic nie mogą i tak dalej. Wy, dziennikarze, przewracacie przecież rządy, a, a w tej sprawie jakoś tak, tak łagodnie ten rząd traktujecie, no.
Panie, proszę państwa, yy, tak naprawdę to wszystko wina dziennikarzy, to bezczynność, bezwolność i e, e, niezborność dziennikarzy e, stoi za tym, że górnictwo po prostu pada na twarz, a rząd ma to gdzieś.
Nie, no cykli, cyklistów nie. Nie, panie redaktorze, mówiąc, mówiąc poważnie, po prostu, po prostu to nie jest, po prostu to nie jest tylko i wyłącznie problem związków zawodowych, to jest problem całego społecze-, całej społeczności Śląska, która musi,
Chodzi mi o to, panie... Ale chwileczkę. Pytam o wasz projekt, wasz związkowy projekt umowy społecznej.
jest świetny, ale po co, ale po co, skoro, mówię, mówię panu uczciwie, jak, jak, jak ja to widzę, a już nieraz w tej sprawie się nie, nie pomyliłem.
Na co wy, na, no, no, na co wy liczycie w tej sprawie?
Myśmy przez ostatni rok podpowiadali temu rządowi bardzo różne, bardzo sensowne rozwiązania. Żadne z nich nie zostało wprowadzone w życie.
No właśnie, pamięta pan głupi, był taki film, Głupi i Głupszy, pamięta pan?
No wie, wie pan, a, no ale, no, no ale jeżeli, no ale jeżeli największy związek zawodowy, który popiera ten rząd, czyli Solidarność, mówi robimy umowę społeczną, to co my mamy powiedzieć?
Znaczy ja nie mówię, że to wy.
Nie robimy umowę społeczną, kłócimy się między sobą, no dopiero wtedy wyjdziemy na idiotów, tak?
Pamięta pan Jima Carreya w Głupim i Głupszym?
Więc... No,
On pytał tej dziewczyny, czy jest jakaś szansa, że ona by z nim się ten umówiła. Ona mówi, no mniej więcej taka jak jedna na milion. Yy, czyli mówi, że jest szansa.
<laughs> nie. To, to on, on miał większe szanse niż my w tej sprawie.
On miał większe szanse niż wy.
Większe, większe, większe.
No to, Iwan, a już, a reakcja y, wiceministra Sobonia wam nie dała do myślenia w tej sprawie?
Większe. No, ale jeszcze raz panu powtarzam, że to, to związki zawodowe działają w pewnym otoczeniu. Jeżeli społeczność śląska, jeżeli sami górnicy, jeżeli po, politycy, którzy się jak, przyjęli jakieś zobowiązania wobec mieszkańców tego regionu, regionu, wobec górników, jeżeli dziennikarze nie dostrzegą tego, że jesteśmy robieni w konia, to my sami sobie z tym nie poradzimy.
Wie pan, no ja trochę tekstów też swoich czytałem o robieniu w konia. E, to to, to e, nie, nie w takich sprawach dziennikarze, pan wybaczy.
To, no, no to, no, no to, no to, no to jesteśmy w tym pokoju we dwóch, którzy, którzy w tej sprawie coś się starają zrobić.
No,
Pamięta pan, jak była sytuacja z, z rządem Ewy Kopacz, kiedy, kiedy y, zamierzano likwidować pół Śląska? No wtedy na ulicę nie wyszło pięciu związkowców, tylko wyszła cała społeczność Śląska, samorządowcy. Gdzie są samorządowcy w tej umowie, tak? Gdzie, gdzie, gdzie są?
no sam, sam.
Zostali całkowicie wyrzuceni z tej umowy, tak? W, w ogóle ich się nie dopuszcza do tej...
A właśnie, a samorządowcy? A samo, samorządowcy w ogóle ktokolwiek samorządowców do jakichkolwiek rozmów, które sygnalizowano gdzieś ze dwa miesiące temu dopuścił?
Nie, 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 nie. Nie, nie.
Nie ma.
Wyrzu- wyrzucono ich przez okno, bo to nie są nasi. Mnie też wyrzucono przez okno, bo też nie, nie mieszczę się w sferze komfortu panów ministrów.
No bo pan nie podpisał porozumienia wrześniowego.
Nie podpisał, bo, nie podpisałem, bo mi się nie do końca podobało, ale to nie znaczy, że, że można mnie wykluczyć z rozmów.
Ja no tak z, dla, dla kogoś, kto...
Reprezentuję, reprezentuję może nie duży, ale, ale jednak y, znaczący związek zawodowy.
Bitny związek zawodowy.
Bitny, bitny i ambitny.
E, dla kogoś, kto patrzy na to z boku, to wygląda, wie pan, no może jak, że chodzi jak o gonienie króliczka, a nie jakieś tam łapanie go.
Tak.
Tak, tak, tak.
To również pod waszym adresem związkowym.
Tak, pod adresem całego Śląska i całych, wszystkich mieszkańców tego regionu. Jeszcze raz panu powtarzam, w tej umowie, czy to rządowej, czy tej, którą my piszemy, górnicy będą zabezpieczeni. Oni będą mogli dopracować do emerytury. Ale co zrobią ludzie, którzy y, y, żyją w otoczeniu górnictwa? Co zrobią samorządy? Co zrobią przedsiębiorcy, którzy z dnia na dzień stracą możliwość zarabiania pieniędzy i utrzymywania swoich biznesów, ponieważ wyparuje Polska Grupa Górnicza, wyparuje, wyparują kopalnie z, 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 innych, z innych spółek węglowych. No przecież to się skończy katastrofą dla Śląska.
Panie przewodniczący, rozumiem, ale yy, może jest też tak, że wy po prostu nie macie już żadnych nacisków na władzę i władza to też yy, w pełni rozumie.
Nie, przede wszystkim, przede, przede wszystkim jest tak,
Wie pan, rząd Ewy Kopacz jeszcze, to się jeszcze, to jeszcze rząd Platformy tym się różnił od, od rządu obecnego, że się przynajmniej jeszcze was bał. Yy, I, i, i może takie były te skutki konkretnych poczynań.
wie pan, ja bym, ja bym bardzo, ja bym bardzo nie chciał, żeby ten czy każdy inny rząd bał się jakichś działaczy związkowych, bo to się kończy fatalnie.
A dzisiaj?
To znaczy ci działacze związkowych, których się jeden czy drugi minister boi, to sobie załatwiają jakieś, jakąś prywatę, jakieś prywatne sprawy. Ten rząd się ma bać społeczeństwa, bo przed nim odpowiada.
No ale wie pan, no, Trybunał Konstytucyjny, aborcja, no po prostu takie rzeczy się działy.
No, no, no to mo, mo, możemy wymieniać dalej.
Wyszły na ulicę set, tysiące ludzi.
Wie pan, umierają całe branże. No, widzi pan te protesty, które się rozpoczynają w różnych, w różnych branżach. Ci, rzeczywi- ci ludzie rzeczywiście są pod, postawieni pod ścianą. Ci, którzy prowadzą jakieś biznesy, restauracje, hotele, ośrodki wypoczynku. Co oni mają? Zęby w ścianę wbić, tak? Także to nie dotyczy te, tylko górnictwa. To jest ten, ten rząd. Przepraszam, mój kolega Dominik Kolorz, z którym ostatnio się trochę różnię, powiedział, ciula nas wszystkich równo, tak?
Co dalej? Co, co, co wy ustaliliście tego trzynastego? To była środa.
Dobre pytanie. No my, my, my w przyszłym tygodniu przedstawimy, to jest, to jest, to jest pomyłka, to jest błąd w moim przekonaniu, ale zrobimy to, przedstawimy tą swoją wersję umowy społecznej. Ja was, dziennikarzy i, i wszystkich, wszystkich mieszkańców Śląska, górników, zachęcam do tego, żeby porówna, porównali sobie te dwa dokumenty, tak? To, co przygotował rząd i to, co przygotowały te, te nieszczęsne, opluwane, uznawane za, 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 za przeszłość, za, za, za zupełnie niepotrzebne, przeszkadzający element związki zawodowe, tak?
No wie pan, no może to, co...
To, to pokaże mizerię intelektualną tego rządu, mizerię intelektualną tych ludzi, konkretnych ludzi, którzy się tym zajmują. Ministra Sobonia, tak? Ministra, ministra, ministra Sasina, który jest ministrem aktywów państwowych.
Pan nie przyszło panu, panie, panie, panie przewodniczący, nie przyszło panu do głowy, że to było demonstracy, demonstracyjne pięć stron Mniej, konkre- mniej konkretów w umowie społecznej niż we wrześniu?
No już nie czepiajmy się, czy to będzie trzy, czy pięć.
W projekcie porozumienia jakiegoś?
No wie pan, to porozumienie było nawet, nawet bardziej konkretne niż ta...
No mówię, o tym mówię właśnie.
No, no, no więc właśnie.
Tam były terminy jakieś przecież.
No ale jak pan, jak pan zobaczy teraz, co potrafiły przygotować bez żadnego zaplecza związki zawodowe w tej umowie społecznej, nie tylko dla górników, ale również dla Śląska, no to to jest nieporównywalne, tak?
A gwarancje, panie przewodniczący Komisji Europejskiej w sprawie dopłat do węgla, to
To, to, to znaczy, że pytać, pytać tego, co na siatkówkę jeździ.
<laughs> to ja rozumiem, no ale to <clears throat> umowa społeczna miała się na takich właśnie opierać.
No ale wie pan... No ale znowu, my, my jako związkowcy słyszymy tak, my mamy wszystko załatwione, podpisz, podpiszcie tylko kwita, będzie wszystko okej, tak?
To skąd je weźmiecie?
Wy dziennikarze słyszycie to samo. W Unii Europejskiej nie ma problemu, będzie umowa, tylko że gdyby rząd poważnie te, traktował swoje słowa, to, dwudziestego piątego, to już dwudziestego szóstego września miałby tą umowę, żeby jechać do, do Unii Europejskiej i skoro mają tam wszystko ugadane, to już pierwszego stycznia weszliśmy, weszlibyśmy w nową rzeczywistość. Tymczasem oni grają na zwłokę, to znaczy, że kwestie uzgodnień w Unii Europejskiej są również ściemą. Sprzedali nas tam. No. Doszli do władzy, ponieważ mówili, wmówili społeczeństwu polskiemu, że będą twardo bronić interesów polskich w Unii Europejskiej, a oni pojechali, pohandlowali, sprzedali nas górników, sprzedali Śląsk, sprzedali jeszcze kilka innych rzeczy. Za co? Za co? To pytania, które powinni zadawać właśnie dziennikarze.
To kiedy ten strajk? Kiedy, kiedy wychodzicie na ulicę w takim razie?
Oh.
A może zjeżdżacie pod ulicę?
No tak, ale niech mi pan odpowie w sytuacji, w której tak, spółki energetyczne odmówiły odmawiania węgla, nie odbierają węgla, mimo tego, że mają umowy. To w normalnym kraju to jest po prostu skandal. Łby leciałyby prezesów tych spółek jak, jak
Ile w tym roku zapowiedziano yy, mniej odebrane?
siedem milionów ton tylko z Polskiej Grupy Górniczej.
siedem milionów.
Kiedy związkowcy z P G G jeżdżą do ministra Sobonia, kiedy...
To są ze dwie, trzy kopalnie.
Nie, to jest dużo więcej niż dwie, trzy kopalnie. Niech pan weźmie pod uwagę, że to jest tylko, tylko to, co energetyka odmawia. Za tym idą następne rzeczy. Przecież to już nie tylko Tauron wypowiedział umowy. Ja słyszę codziennie jakaś, jakaś, jakaś ciepłownia, ktoś tam wypowiada. To jest zorganizowana akcja po to, żeby, żeby dobić górnictwo. I wie pan, związkowcy z P G G jeżdżą do, jeżdżą do ministra Sobonia i, i ten mówi, nie ma problemu żadnego, energetyka zapłaci. Tutaj już wydałem odpowiednie polecenia, już mi pre, prezes Rogala to wszystko ma pozałatwiać. A następnego dnia energetyka wypowiada falą całą umowy na odbiór węgla. No, no więc dzieje się sytuacja, w której, w której bez żenady, tak powiem, dorzyna się górnictwo, bez żenady traktuje się po macoszemu, po, po macoszemu Śląsk. Robią to ludzie, którzy, którzy śmieją się nam w twarz, no a my udajemy, że deszcz pada.
No dobrze, to kiedy przestaniecie?
My już przestaliśmy. No ta moja obecność w tym, w tym radiu tu dzisiaj i, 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 i parę tygodni temu i, i, i to, co, to, to, co niektórzy mówią na ten temat, to jest, to jest próba wpłynięcia na to, żeby ci, którzy mają rzeczywiste możliwości rozliczenia tego rządu, a więc na przykład, na przykład, tak, posłowie PiSu z tego regionu zdecydowali się, czy są po stronie kłamców, którzy, którzy chcą zniszczyć ten region, czy są po stronie społeczeństwa tego regionu.
Panie przewodniczący, to
Bo bez poparcia y, tych posłów PiSów ten rząd się nie utrzyma. Może czas najwyższy, żeby...
poparcie kilku, między innymi tych, których pan wymienił, z całą pewnością, znaczy na to wygląda przynajmniej, że bez względu na e, lojalność partyjną, to
No dobrze, ale PiS ile ma posłów w tym regionie? Tak y, kilkanaście osób, tak? A większość parlamentarna to jest tylko kilka osób.
no tak.
No.
Znaczy wie pan, to województwo śląskie, licząc reprezentację poselską i senator, senacką.
No to lojalność, jeszcze raz powtórzę, lojalność wobec własnych wyborców, czy lojalność wobec ministrów i, i, i premiera, którzy się, którzy się na tych...
Panie przewodniczący, to co będzie dalej z waszej strony? Bo rozumiemy, że e, rozumiem, że piszecie swoją umowę społeczną, żeby mieć, nie wiem, co, czyste sumienie może załóżmy.
Nie, w moim przekonaniu to, to nawet nie chodzi o kwestię czystego sumienia, tylko o to, że, że, że część związków zawodowych po raz kolejny postanowiła ten rząd traktować inaczej niż traktowała poprzednie rządy i wyciągnąć do niego rękę, licząc na to, że na jakieś opamiętanie. We mnie takiej wiary już nie ma. Co będzie potem, trudno jest mi powiedzieć, dlatego że wie pan, my tą umowę przedstawimy. Nie mam żadnych wątpliwości, że rząd natychmiast powie, że to jest nie tak, tamto jest nie tak, że w ogóle cała sprawa jest...
Wie pan, jak ja bym słyszał w takiej sytuacji reakcję e, przedstawiciela rządu delegowanego tutaj na Śląsk w tej sprawie, no to, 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 to już chyba bym pozbył się wszelkich złudzeń.
A
No. Po y, y, miesiącu spóźnienia właściwie, nie mając absolutnie niczego, pan wiceminister od górnictwa mówi, no związkowcy chcą swoją, swój projekt przedstawić, ja jestem gotowy do dyskusji.
Ja pana, ja pana serdecznie zapraszam na, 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 nasze kole, na nasze kolejne związkowe spotkanie. Pan bez wątpienia przekona moich kolegów do tego, że trzeba, trzeba coś z tym zrobić, bo, bo, bo widzę, że pan ma więcej, że tak powiem, ikry niż, niż, niż niektórzy z nich. No.
O, panie przewodniczący. Yy,
Niech pan też nie, nie omieszka naszych kochanych posłów PiSu z tego regionu w tej sprawie uczulić.
a pytałem, pytałem i pytam też nieustannie. Niektórzy, no wie pan, to... to yy, ale to te, też temat, temat rozwojowy, że tak powiem. O, jeszcze raz i po raz ostatni zapytam, jakiś jest plan alternatywny, związkowy, wyjścia na ulicę, podłączenia się do góralskiego weta?
Nie wiem. Nie wiem, szczerze mówiąc, szczerze mówiąc, szczerze mówiąc, sądzę, że wszyscy są przekonani, że, że no, skoro, skoro nie, że skoro jest dobry projekt umowy społecznej przygotowany przez związki zawodowe, to minister Soboń się uderzy w pierś, zejdzie mu ten nieustanny uśmiech z twarzy i powie tak, kochani związkowcy, mieliście rację, zrobimy to, czego sobie życzycie.
Że rząd upadnie wiosną. No nie wiem, co.
No.
Co oczywiście według przewodniczącego Ziętka nie nastąpi.
Nie trzeba być tu szczególnie przenikliwym, żeby ten wariant akurat nie brać pod uwagę.
I co wtedy?
Myślę, że wtedy będziemy musieli wszyscy zastanowić się, w jaki sposób na tą sytuację za, zareagować. Ale nie tylko my, ale nie tylko my, nie tylko my związkowcy, nie tylko my związkowcy, ale również górnicy, również samorządowcy, również inni mieszkańcy tego, tego regionu, którzy, którzy staną przez, przed perspektywą no, katastrofy.
Ja myślałem, że wy myślicie o tym mniej więcej od stycznia zeszłego roku. Mm, to będzie strajk, protest, jak rozumiem.
Nie da się,
Co, co, co powinno przekonać jeszcze rząd do, do, do tych racji?
nie da się Śląska, nie da się Śląska zrestrukturyzować, nie da się Śląska zrestrukturyzować bez ogromnych inwestycji i pieniędzy i bez, bez czasu, którego potrzebujemy. Jeżeli w tej chwili i, nie, jednego i drugiego nie ma i jednego i drugiego rząd nie chce zapewnić i nic nie robi w tym kierunku, żeby to zrobić.
No i jedno i drugie w teorii zostały, zostało zapewnione.
Jeżeli w krótkim czasie, a już tak jest, już Polska Grupa Górnicza jest na skraju bankructwa, ona już praktycznie nie ma na wynagrodzenia w miesiącu marcu. Nie wiadomo, co będzie z czternastą pensją, bo jeżeli nie dostaniemy pomocy z funduszu F A R, a to jest kolejna okłam-, kolejne okłamanie nas przez rząd. Pan pamięta, że w listopadzie, w październiku ministrowie mówili, że na Barbórkę będziecie mieli pomoc z F A R. Górnictwo zostało dotknięte kowidem w, w sposób niezwykle bolesny. To nie jest to, że wyciągamy rękę po, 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 po pieniądze, które nam się nie należą.
Panie przewodniczący, trzy miliardy, trzy miliardy strat, zdaje się, J S W, P G G.
Część kopalni stała przez... No tak, ale no, wie pan, jeżeli mówimy o tych trzech miliardach strat, to niech pan natychmiast odliczy to, co energetyka nie odebrała, a co miała zakontraktowane.
To COVID przykrył.
Myśmy ten węgiel wydobyli nie dlatego, że chcieliśmy, tylko dlatego, że mieliśmy pewność, że energetyka go odbierze i go zapłaci. To jest miliard już w, w tej sprawie, tak? COVID wycen- można wyceniać na drugi miliard, więc te trzy miliardy to nie jest tak, że myśmy nakopali straty. No.
Bogusław Ziętek, przewodniczący Sierpnia osiemdziesiąt, był dziś z nami o poranku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, miłego dnia, weekendu.
Dziękuję również.
Do zobaczenia, do usłyszenia.
O.